Cześć, z tej strony Ania Lucińska. Witam Was na moim kanale, na którym dowiecie się trochę więcej na temat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, a już teraz zaczynamy kolejny odcinek Lucinska Show. Mimo to, im dłużej w nim siedzę, tym zaczynam dostrzegać...
Proszę, możesz to powtórzyć?
Nie mogę. Świat motoryzacji się zmienia. Jak bardzo? Widać na załączonym obrazku. Z pozoru te trzy suwy nie mają ze sobą nic wspólnego, ale tak naprawdę na przykładzie tych aut możemy zobaczyć, że świat motoryzacji kroczy w kierunku ekologii, czyli od mojej prawej do mojej lewej. To może zacznijmy od tego samochodu. Mercedes G sześćdziesiąt trzy A M G. Taki motoryzacyjny dinozaur. To auto na pozór pozbawione jest absolutnie jakiegokolwiek sensu. No, kształt, aerodynamika budki telefonicznej,
Oh my God, is it really? Yeah. Well, then we're.
kanciastej budki telefonicznej. To auto jest ogromne, waży bardzo dużo, dwie i pół tony, ale ma silnik, uwaga, pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych, V osiem o pojemności czterech litrów, wspaniałe osiągi, cztery i dwie sekundy do setki. Każdej kobiecie to auto bardzo się podoba, ale niestety normy ekologiczne w Unii Europejskiej wykończyły takie auta i takie silniki, więc już niedługo będziemy mo- mogli pocieszyć się właśnie widokiem takich samochodów na naszych drogach. Słuchajcie, ja kocham Gelendę. Posłuchajcie, jak brzmi ten silnik. No, to auto jest po prostu, no, sztosem, tak mogę powiedzieć. Po pierwsze, wysoko się w nim siedzi. E, ja się czuję, jakbym jechała dosłownie czołgiem, ale przynajmniej więcej widać niż w czołgu. Jest wysoko, jest przestrzeń. Zobaczcie, jak ono jest ładnie e, zrobione w środku. Ten design, te, te elementy, te detale, no po prostu ja mogę tu zostać. Taki samochód naprawdę mi się podoba. I tym sposobem przechodzimy do kolejnego auta. Maserati Levante w wersji hybrydowej. To znaczy, to nie jest taka klasyczna hybryda, tylko tak zwana miękka hybryda. I teraz, uwaga, będzie trochę techniki.
Tak jak we wszystkich tego typu rozwiązaniach, rozrusznik zintegrowany jest z alternatorem, który zapewnia kilkusekundowy zastrzyk newtonometrów, aby zmniejszyć zwłokę w reakcji silnika spalinowego na gaz. Odpowiada także za dłuższe i bardziej płynne działanie systemu start-stop. Innymi słowy, ta technologia ma wspomagać silnik, ale na co dzień praktycznie jej nie zauważamy. To taki kolejny rozwój do elektromobilności. Pod maską znajduje się czterocylindrowy silnik o pojemności dwóch litrów i mocy trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Rozpędzimy się do setki w sześć sekund i najszybciej pojedziemy dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Miękka hybryda pozwala obniżyć zużycie paliwa nawet do ośmiu litrów na sto kilometrów. Całkiem, e, przyjazny wynik. Tym samochodem cudownie się jeździ, fajnie się go prowadzi, wygląda też naprawdę przyjemnie, także bardzo fajny S U V. Co prawda ten przydomek hybrid jest troszeczkę na wyrost, ale jest to krok w stronę ekologii. Trochę tak tu jest skromnie. No, przypuszczałabym, że jak, e, na Maserati przystało, będzie tu trochę więcej przepychu, elegancji, klasy. Ale mimo to, im dłużej w nim siedzę, tym zaczynam dostrzegać...
Proszę, możesz to powtórzyć?
Nie mogę. Maserati podoba mi się zdecydowanie bardziej na zewnątrz niż w środku, bo tu jest tak dosyć skromnie, no zupełnie nie jak na Maserati przystało. Myślałam, że będzie większy przepych, elegancja. Znaczy, tu jest elegancko, ale myślałam, że będzie troszeczkę więcej tego czegoś. Ale im dłużej siedzę tu w środku, tym dostrzegam takie ładne elementy, jak na przykład analogowe zegary. Albo tu taki mniejszy analogowy zegarek. Plusem jest również to, że znajduje się tutaj bardzo dużo przycisków, pokręteł, czyli rzeczy, których nie musimy szukać na ekranie doty-, dotykowym. Kolejna ciekawostka jest taka, że auto uruchamiamy przyciskiem, który znajduje się po lewej stronie. Więc no powiem Wam tak, ładne wykończenie, ładna dbałość o, o detale, ładne przeszycia. Jest okej. Trzeci samochód to kierunek, w którym motoryzacja zmierza. Bo wszystko wskazuje na to, że w przyszłości będziemy jeździć samochodami elektrycznymi.
Self-driving electric robotaxis.
Takimi jak na przykład to B M W iX. Ten samochód ma napęd elektryczny, dwa silniki o mocy trzystu dwudziestu sześciu koni mechanicznych mocy. Do setki rozpędzimy się w sześć i jedną sekundę, najszybciej pojedziemy dwieście kilometrów na godzinę, a bateria o mocy siedemdziesiąt jeden kilowatogodzin wystarczy nam na zasięg, zrobienie zasięgu około trzystu kilometrów, także całkiem sporo.
No ale zobaczcie, jak to auto kosmicznie wygląda. E, jedni mówią, że im się kompletnie ten samochód nie podoba, że jest kontrowersyjny. No spójrzcie cho- chociażby na te mm, atrapy wlotów powietrza. No, nie wygląda to za ładnie. Tak samo jak na przykład te dziury zamiast klamek. No, też zupełnie coś innego, ale w środku to kompletnie inna bajka. Zobaczcie. Patrzcie na te kryształki. To jest po prostu coś <laughs> niesamowitego. Kierownica, no ona nie jest okrągła. Taki ma dziwny kształt. Duże ekrany. E, to obicie wszędzie tu deski rozdzielczej. Samochód wygląda absolutnie kosmicznie. No i moi drodzy, co tu wybrać? Rozum czy serce?
Pięknie. Czy ogląda nas jakiś lekarz?
Kardiolog.
Ja zawsze mam z tym problem, dlatego może zacznę od Gelendy. To jest auto, które absolutnie podbiło moje serce. I to jak wygląda, i to jak się w nim czuję, kiedy prowadzę, i to jakie ma osiągi, jak brzmi. No ale niestety ten samochód odchodzi już powoli do lamusa, dlatego musimy się z nim żegnać. Po drugiej stronie szali są elektryki, które oczywiście mają sens, jeżeli są napędzane zieloną energią. To B M W iX też mi się podoba, chociaż budzi sporo kontrowersji, jeżeli chodzi o jej design, ale przyjemne auto. Natomiast ja na dzień dzisiejszy w tym zestawieniu wybieram Maserati Levante. Dlaczego? Bo łączy ono te dwa światy. Sportowy, motoryzacyjny świat ze światem ekologii. To auto naprawdę jest fun, jest zabawa w każdym tak naprawdę z tych trzech aut i o to właśnie chodzi. Także napiszcie mi w komentarzach, które auto wy wybieracie w takim właśnie oto zestawieniu i do następnego odcinka.